Kanale. Dzisiaj ze mną jest Elzip. Może się przy...
Cześć.
O, dokładnie. I yy, przy, yy, gdzie lecimy? Okej. Okay.
No ciebie.
Przepraszam was, że tak długo nie było odcinków, ale musiałem sobie zrobić przerwę. Byłem też na działce, tam jest słaby zasięg, ale spokojnie w wakacje ogarnę, tam internet, będą streamy i tak dalej. Więc, a więc no. Yy, I jeszcze pragnę dodać, że teraz nie mam tak lekcji, bo wiadomo, koniec roku i te sprawy, więc raczej odcinki będą przynajmniej co drugi dzień, a, a w dni co nie będzie odcinka, będzie może live. Ale postaram się jak najczęściej. No i wakacje tak samo, nie jak najczęściej. I dzisiaj robię z Elzipem challenge, czyli że możemy używać tylko taką samą broń, taki sam kolor i taki sam rodzaj. I to jest z okazji, uwaga, czterdziestu subów na moim kanale.
Ale leczenia nie.
Bardzo wam serdecznie dziękuję. I przechodzimy do gry, bo musimy się komunikować, jakie mamy bronie. Więc ja mam zielonego Famasa i niebieską taktyczną, jak coś.
Ja też! Ja też! Ja też mam zielonego.
To co masz?
Famasa.
Zielonego Famasa? Okej.
Mhm. Żeby nie było, mogę zaznaczyć.
I niebieska wo... Zie... Dobra, dobra, ja, te, ja też mam, no. I jak coś to ja mam jeszcze... To mówię, jakie bronie masz. Jakie znajdziesz.
Yy, szarego taktika.
No co nie, bo ja mam niebieskiego.
A i, albo zielonego. Albo zielonego.
Jakbyś miał niebieskiego.
Chyba, że... Dobra. To weź ty tam może poszukaj jakiegoś.
Mam, mam P M A. Mam P M A zielonego.
A to ja nie. Kurwa, ty, yy, przepraszam.
Leczenie możemy używać bez tego, nie? Więc... Czyli na razie tylko Famasa możemy. Tylko żebym ja się nie zapomniał, bo mam te pompy w ekwipunku, że jakbym miał typa, to żebym sobie nie przełączył.
O, drugi Famas.
Jeszcze powiedz, że taki sam.
No. Jak znajdziesz zielonego taktika, to... Typa na dołku mam, tylko że ja jestem sam sama. Typa, no zobacz, się skampił. Ale frajerska chmura.
Idę, idę. Już do ciebie. Już żegnę, biegnę.
Mam, już go zabiłem, tylko że mam sześć H P, zarąbiście.
Dobra, yy, masz. Łap, łap, łap. Wrzucam ci tam do dachu.
Dzięki.
Dobra, przerzuciłem jednak kawałek.
<laughs> Wyrąbaj.
Wracam się po tą dużą dla ciebie.
Raj, weź mi ją to pij, e, rzuć.
Ej, ty masz szarą taktyczną? Szybką.
Yy, nie.
No to, a miałeś, nie?
Mam zieloną. Ej, mam dla... weź tam zieloną, tam miałeś zieloną.
Gdzie? A, widzę, widzę.
Tam y, w garażu. Masz zieloną?
Leży, zabrałem ci go. W którym garażu?
No tym tam, na tym domku.
W tym tam na tym domku.
Tam w zielonym domku miałeś zieloną taktyczną.
W tym tam na tym domku. O, jest, jest. Dobra, no to mamy set. Praktycznie. Ja, ja mam niebieską, więc jak coś to możesz ulepszyć. Możemy masę pozbierać, żebyś sobie na niebieską lepszył, bo ja mam niebieską.
Nie, ale to jest smutne.
No ale weź, może... Czekaj, to ja wezmę sobie M K do E Q i ja będę zbierał, weź go.
No to ja będę ci pomagał, okej?
No a ja mogę ci dozbierać do ten, do e, tej.
Nie, to ty... To czekaj, to ja na początku sobie nazbieram, bo mi brakuje mega mało. To ty sobie na początku do siebie zbieraj.
Masz zieloną taktyczną, nie? Na razie jeszcze.
No.
Dobra, to mogę używać.
No już nie.
Już nie? Dobra, to już zieloną. Znaczy niebieską. Dobra.
To jest tak smutne, że mam na ostatnim slocie tego.
Ej, możemy wziąć ten, yy, broń z botów.
Skara.
Jeszcze. Bo ich tu jest pełno, nie?
Tak, chcę ulepszyć.
No. A da się?
Ale ja mam skara, więc...
A nie, da się, no.
Ej, to będziesz miał niebieską M-kę, jak ulepszysz.
Wymienisz.
O nie! Przepraszam, zadałem botowi jeden raz skara.
No dobra, challenge niezaliczony. No i przecież musimy jeszcze raz nagrywać. No co ty zrobiłeś za pajacerkę? Nie no, żartuję. Mam heavy. No widzicie, widzę, mamy dosyć niezłe luty, nawet jak na zwykłą grę, jak na taki challenge to bym powiedział, że zacne całkiem, bo ma takie same. Więc... Nice.
Może pokażemy widzom.
No, no, pokaż. Wywal i zaznacz.
Chodź.
No, więc mamy to samo. Le- leczenie się nie liczy, przynajmniej w tym challenge'u. Jak chcecie, to możemy nagrać potem challenge wersję hard, co leczenie też się będzie liczyć, ale to napiszcie w komentarzach, czy chcecie taki odcinek, że leczenie też się liczy. Albo osobny challenge, że możemy używać tylko takiego leczenia, które y, w tym momencie, kiedy mamy takie samo w E Q.
Ej, ja mam cztery fragi?
Rozumiecie, nie?
Co jest?
No tak, ty zabiłeś tego na żółtym. Jednego. Potem jednego na drodze i chyba dwóch na początku.
Mm, bot, bota obok.
Bo ja ci banana jednego ukradłem, ja mam jednego.
Tak, ja dwójkę na ulicy. Jeden był y, o, tutaj w domku bot i... A drugi był w żółtym.
Wek. Chłopy tam są. Helką. Helką.
Mm.
Ej, złoty one tap.
Co?
Żartowałem.
Lalalala.
Taka la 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 la. Minus dwa, trzy.
Leży! On leży.
Ja tego powalonego dobiłem ci trochę prawie. Ej, te przedmioty do rzucania możemy mieć różne, nie?
trzydzieści.
Nice. Kewy czy biało? Ale ja się dałem łatwo. Dobra, robię tak.
Leży. Nie miałem ma.
Myślałem, że spadł z wysokości i się zabił, był taki dźwięk. On jest na ziemi gdzieś. Dostał stówę. Help.
Leży.
Nice. Dobra, na środku sobie wypiję, co się może stać.
I teraz bomba w łeb.
Tylko trzymam, żeby do strefy dojść.
Ja mam siedem killi!
No, ty no miałeś cztery i plus
Dobra. Wili, widzicie, la, widzicie czat, jak, jaki kto to jest najlepszy.
jednego, co powaliłeś i teraz... Chyba widzowie jak już, no ale dobra.
Dobra, widzowie.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie.
Ta.
A więc czat widzowie, nie no, żartuję. Więc widzowie, widzicie, ja zlamiłem. No ale to przez to, że nie grałem tak długo, nie? Tak to to wiecie, skill w łapie był. A teraz to, kiedyś to było ogółem. O, jeszcze przypominam, że możecie zasubskrybować kanał, spodoba łapkę w górę i polecam, żeby wbić na mojego inst- kanałowego Instagrama Bogusiasty. Yy, no. Jeszcze jak chcecie, to możecie wbijać na Twitch T V, na kanał Filipczaj pięć pięć.
I
Polecam. Bardzo serdecznie.
Magda Gessler.
Ta.
Polecam. Magda Gessler.
No ale nie promuj, nie promuj.
A.
Dzięki. Wiem.
No nie no, zaraz minisy. Ja i tak się na nie czaiłem.
Wiem, wiem.
Ale był, był robiony no-scope w skrzynkę, jestem świadomy.
Ale S, S z tobą, S z tobą.
S, S, S.
Ej, typy na plecach lotnią. Tam są.
Gdzie są te frajerki?
A co ty z snajpy używasz? Nie wolno ci.
A, ja zapomniałem.
No.
Minus siedemdziesiąt. W głowę dostał chłop. I się zgiął. Bez kitu.
Ale nawet nie, nic nie zadałem.
No ale strzeliłeś, o to mi chodzi. Ja wiem, że nie zadałeś. Tu jeszcze drugi będzie, więc patrz na tego luncha. Minus trzydzieści w locie dostał po kewach. Do siana wszedł. Gdzieś tu.
Ja lecę chyba.
On gdzieś tu w sianie jest. Ja nie wiem, gdzie ten lunch był. Ja go będę trochę obijał. Przynajmniej się starał. Schodzi. Wow.
Sky, Sky mają, mają Sky.
Poczułem. Jeden dostał siedemdziesiąt i trzydzieści, czyli teoretycznie ma kewa, więc tam się healą. Tam jeszcze ze strefy typy wychodzą. Aha. Nice snipe. O, lipuwa. Chyba że ich załatwisz. Ja idę do siana. Bliżej ciebie. A, dostałem drugą snajpę. No, widzowie, oglądamy Elzipa. Ja mówię, to jest pkos. On ich załatwi.
Ja jestem...
On ich załatwi.
Ja jestem bez matsów, wszyscy żałosny.
Ty idź do siana i zbieraj siano. O, dobrze wykorzystałeś.
No, zajebiście.
<laughs> Dobra, git. Mówiłem wam, że ich, ich załatwi.
Mogę, mogę grapplera?
No teoretycznie teraz możesz wszystko, bo ja zginąłem. Ja, albo nie, musisz wszystko wywalić, bo ja nie mam żadnej broni, nie?
A, zapomniałem tej.
No. Nie no, teraz możesz wszystkiego, bo ja nic nie mam.
A, to zarąbiście za jakie ja mam luty, byku.
Inaczej, możesz sobie wybrać. Albo używasz wszystkiego, albo musisz wszystko wywalić i zostaje ci tylko kilof. Ale kilof też tak. Ej, patrzcie, bota. Po kartę teammate'a nawet nie poszedł. Bot jeden. Macie. Niby, niby grać umie, ale po kartę już nie pójdzie, nie? Nie no, żartuję.
O! Na farcie, na farcie.
To, no fakcie.
Tutaj miałem kłamać.
Nie no, skill w łapie. Widać od razu.
Tak, tak. Mam najlepsze mityczne bronie, więc... O, launchpad. Super ekstra.
Ja chyba zmienię y, nazwę odcinka na ten. Mityczne bronie E Q Challenge.
Kurde, widzisz ile maców?
No, a przed chwilą nic nie miałeś. Doceń to. I spamionko. O, nice łuk tam komuś wszedł. No chyba sam sobie damage zadał, nie? To przyjść był.
Ten dwieście I Q gościu?
A, chyba dwa I Q. Nie dwieście I Q.
Ja jestem chłopem.
Lecisz. Ta, bez kit. A, i pomp. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. E, subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na e, kanał Filipczaj pięć pięć na Twitchu. Możecie również zaobserwować zaob-, o, i na TikToka możesz powiedzieć, jak się nazywa, bo ja nie pamiętam.
I na TikToka. Filip Czajka zero.
O, dokładnie. I możecie wbijać na mojego kanałowego Instagrama Bogusiasty. Do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na live'ie. Cześć.